Cześć, dzień dobry. Zatem trasa Tour de Pologne 2023 została zaprezentowana. Mamy powrót w Sudety z Orlinkiem, mamy okolice Wałbrzycha, mamy odrobinkę Beskidów, mamy jazdę na czas na Śląsku, sprinterski finisz w Krakowie, a początek w Poznaniu. Wygląda całkiem nieźle, choć jak zawsze budzi sporo emocji. Ja nazywam się Marek Tyniec i regularnie komentuję dla Was najważniejsze wydarzenia w wyczynowym kolarstwie. No, tym razem jest to właśnie prezentacja trasy Tour de Pologne. Nie będę Wam mówił o wszystkich problemach czy kwestiach kontrowersyjnych związanych z naszym narodowym wyścigiem. Na to przyjdzie pora przy okazji samego Tour de Pologne. Postaram się Wam powiedzieć, dlaczego być może takie ekscytowanie się samą trasą, jej przebiegiem nie ma takiego znaczenia. Nie bez powodu mam na sobie dzisiaj koszulkę z Giro d'Italia. Tegoroczne Giro było zapowiadane jako klasyczny wielki tour ze zbalansowaną trasą, która miała wyrównać szanse górali z czasowcami, z ekstremalnie ciężkim trzecim tygodniem. A było tak jak było. Tegoroczne Giro uznawane jest przez wielu za jeden ze słabszych wielkich turów pod kątem emocji. Ale <laughs> tak jak napisałem w recenzji serialu Netflixa o Tour de France, czyli w sercu peletonu, jaki jest polski tytuł, z tegorocznego Giro dałoby się wykroić tyle samo ekscytującego materiału, co z najlepszego Tour de France ostatnich lat. I tak jak Netflix zrobił z genialnym materiałem źródłowym, jakim był Tour de France 2022, da radę znaleźć dość historii, dość emocji i da radę znaleźć ich wiele także w tygodniowym wyścigu. Tour de Pologne w tym roku zmienił trasę. Czy to jest na skutek presji kibiców? Nie sądzę. Pamiętajcie, to jest produkt komercyjny, nawet jeżeli utrzymywany przez spółki Skarbu Państwa i przez samorządy, to rzeczy nie dzieją się z dnia na dzień. Umowy dotyczące lokalizacji podpisywane są z wyprzedzeniem. Wiąże się to z polityką województw, z polityką regionów, z polityką firm, które znajdują się, marketingiem firm, które znajdują się w danym regionie. W związku z tym aspekt sportowy oczywiście ma znaczenie. Mam wrażenie, że w przypadku Tour de Pologne aspekt sportowy jest na dalszym planie. No tak jest, tak, mamy wyścig, to żeby ten wyścig funkcjonował, pamiętajcie, Tour de Pologne jest jednym z nielicznych wyścigów w World Tourze, jednym z nielicznych wyścigów tygodniowych na tym poziomie, które są realnie niezależne.
Duża część zawodowego peletonu, duża część zawodowych wyścigów to jest albo ASO, organizator Tour de France, albo RCS, organizator Giro d'Italia, właściciel Giro d'Italia, dwie wielkie korporacje medialne i flandryjskie klasyki. Tych wyścigów niezależnych jest stosunkowo niewiele. I ceną za to, że Tour de Pologne nadal jest, bo wiele wyścigów upadło, czy upadało wiele razy, albo upadało i było sprzedawanych właśnie korporacjom, to, że Tour de Pologne w ogóle jest, ceną za to są pewne kompromisy, na które trzeba iść i to są kompromisy po prostu finansowe, tak? Ktoś za to musi zapłacić. Teraz jest tak, samorządy, żeby nie było wątpliwości, samorządy na całym świecie płacą za to, że goszczą wyścigi. Te kwoty są dużo większe w przypadku większych wyścigów. W przypadku Tour de Pologne to jest od wysokich kilkudziesięciu tysięcy za premię, przez kilkaset tysięcy za start i no, czasami nawet milion lub więcej za metę etapu lub wyścigu. Umowy są wieloletnie. Kraków po raz kolejny w tym roku przedłużył umowę na kolejne lata, w związku z tym tak, nawet jeżeli nie podoba Wam się finisz w Krakowie, to on będzie przez kolejne lata. Obecność Tour de Pologne w Krakowie jest wpisana w politykę promocyjną miasta Krakowa, miasta, z którego pochodzę, w którym mieszkam. W związku z tym to też jest mi w jakiś sposób bliskie. A ponieważ jest mi to bliskie, to rozumiem. Rozumiem Was, rozumiem wielu kibiców, którzy czują się związani z Tour de Pologne. I do tego będę troszkę zmierzał teraz. To znaczy, rozumiem ekscytację, że duży wyścig przejeżdża u kogoś pod domem. Rozumiem fakt niezadowolenia lub zadowolenia lokalnych riderów, że przecież ja tutaj mam taki fantastyczny podjazd, ja tutaj mam taką znakomitą drogę, znam rundę, mógłbym poprowadzić, pokazać Langowi, żeby ci kolarze przejechali przez najlepsze, absolutnie najlepsze ścieżki w okolicy, ścieżki szosy w okolicy, bo znam je na pamięć. Tu jest podjazd, który ma 15%, tu są świetne zakręty, a tu jest fenomenalny widok i to będzie wszystko wyglądało świetnie w telewizji. Tutaj zróbmy czasówkę, tu zróbmy finish pod górę i tak dalej, i tak dalej. Ja <laughs> byłem w tym miejscu i już nie chcę być w tym miejscu. Tour de Pologne jak jest, przejeżdża prawie koło mnie, pod oknami, bo mieszkam niedaleko rynku krakowskiego i niedaleko Błoń. W związku z tym, żeby obejrzeć Tour de Pologne, wychodzę, mogę przysłowiowo wyjść w piżamie i w kapciach i mam 3 minuty na trasę i staję sobie na zakręcie, ludzi nigdy nie ma za wielu. Oglądam, jeżdżą wokół Błoń, w związku z tym przejeżdżają kilka razy, to też jest fajne, bo nie czekam 3 godzin, żeby zobaczyć peleton, który przejeżdża 30 sekund.
Więc patrzę chwilę, jeżeli akurat jest start z Krakowa, to bardzo chętnie podchodzę sobie pod parking, gdzie stoją autobusy, żeby zobaczyć na przykład sprzęt kolarzy, czy czasami w poprzednich latach nagrywałem na szybko jakąś rozmowę z jakimś zawodnikiem. To jest wszystko bardzo fajne. Najbardziej lubiłem, kiedy w moich okolicach była czasówka, bo czasówka pozwala kibicom, tym fizycznym, nie przed telewizorem, bo realnie czasówki na tygodniowych etapówkach w telewizji to jest nuda, natomiast czasówka to jest najlepsza rzecz, jaką można obejrzeć na żywo, bo czasówka trwa długo i w zasadzie cały czas, który spędzamy przy trasie, to nie jest czekanie 30 sekund i do domu, tylko jadą co chwilę ci zawodnicy. Co więcej, faktycznie, jeżeli wiemy, gdzie jest start, to tego sprzętu mniej dostępnego, często bardziej customowego, czyli tych rowerów do jazdy na czas, ten sprzęt można obejrzeć z bliska i to też jest super. To są wszystko bardzo fajne aspekty. W związku z tym ja się nie dziwię, że jest ciśnienie od strony kibiców, że oni chcą, żeby ten wyścig do nich przyjechał. Bo to jest fajne, to się fajnie ogląda, nawet jeżeli jakby Tour de Pologne to jest ten najsłabszy i najgorszy wyścig w World Tourze, to wciąż jest World Tour, bo nawet <laughs> najsłabsza drużyna, nawet trzeci skład World Tourowy jakiejś ekipy jest lepiej ubrany, lepiej wygląda, ma lepszy sprzęt niż drużyny kontynentalne na wyścigach kontynentalnych i to jest naprawdę wielki świat i to jest naprawdę wielkie kolarstwo, czego by nie mówić, to jest elita elit. Każdy młody człowiek, który myśli o tym, żeby być kolarzem szosowym, chce jeździć w World Tourze, to jest jego cel, więcej się nie da. I to jest prawda. I ci zawodnicy, te drużyny do nas przyjeżdżają, nawet jeżeli przywożą, nie wiem, rezerwowe rowery, młodych zawodników będących na dorobku i tak dalej, i tak dalej. To nie ma znaczenia, to faktycznie jest elita elit. W związku z tym naprawdę nie dziwię się, że kibice chcą to oglądać i chcą, żeby ten Tour de Pologne przyjechał do nich. Są oczywiście kontrowersje, jak kontrowersja na przykład premii w Istebnej, gdzie Istebna ma zapłacić 75 tysięcy złotych za premię. 75 tysięcy złotych za premię, w związku z tym no, pokazuje się, że niekoniecznie no, mieszkańcy może niekoniecznie może chcą i te 75 tysięcy złotych za nic, może chcieliby wydać lepiej, nie wiem, na zieleń, chociaż w Istebnej, przepraszam bardzo, mówię z głupiej, wielkomiejskiej perspektywy, w Istebnej zieleni jest dość, nie wiem, no ale na zagospodarowanie boiska, tak, na zrobienie imprezy kulturalnej, na zrobienie imprezy sportowej, na dofinansowanie szkoły, cokolwiek. 75 tysięcy to jest i dużo, i mało. W niewielkiej miejscowości za 75 tysięcy złotych można bardzo zrobić bardzo dużo. W Istebnej turystów jest dość, <laughs> więc nie jestem przekonany, czy więcej po pierwsze się pomieści i czy więcej przyjedzie do Istebnej w związku z tym, że będzie tam premia lotna Lotto, bo premie wszystkie na Tour de Pologne są właśnie brandowane, że w Istebnej przecinek premii lotnej Lotto za 75 tysięcy złotych Że ta premia tam będzie i TVP to przez chwilę pokaże, bo Tour de Pologne co do zasady pokazuje tylko TVP, niby licencje są sprzedane do jakichś mniejszych stacji zagranicznych, ale prawda jest taka, że albo kolarstwo publiczność międzynarodowa ogląda w Eurosporcie, albo nie ogląda go w ogóle. W związku z tym publiczność międzynarodowa w ogóle nie ogląda Tour de Pologne i to jest pewien problem, tak? I teraz co do trasy. Przez ten cały wstęp, tak, no kibice byli zmęczeni tym, kibice przed telewizorami byli zmęczeni oglądaniem cały czas śląskich miast i Krakowa i Bukowiny, bo ileż można, bo latami Tour de Pologne był na bardzo niewielkim terenie i to wyglądało trochę śmiesznie, no bo nazwa jest dookoła Polski, nazwa jest Tour de Pologne, a to nie było Tour de Pologne. Potem było przeniesienie się na tak zwaną ścianę wschodnią, czyli Lubelszczyzna, Podkarpacie i tutaj moja opinia jest taka, że w telewizji i tutaj była wielka, wielka szkoda, że to nie było transmitowane za granicę powszechnie, tak, w sensie w Eurosporcie, bo Lubelszczyzna i Podkarpacie w telewizji wyglądały fantastycznie, wyglądały jak perełki, architektura, krajobrazy, to wyglądało super i to była gigantyczna strata i cały czas uważam, że te gminy i te miejscowości powinny się domagać zwrotu części kosztów, naprawdę za to, że ta promocja była tylko na rynek wewnętrzny, bo Tour de Pologne jest produktem na rynek wewnętrzny tak naprawdę, a nie sądzę, żeby to się zwróciło tak, żeby opłaty poniesione do Tour de Pologne, żeby aż tylu kibiców przyjechało i tylu turystów potem przyjechało na Podkarpacie, na Lubelszczyznę, bo oglądali Tour de Pologne. W każdym razie w tym roku mamy realnie trzy etapy dla sprinterów, to znaczy Poznań-Poznań, mamy etap ze Strzelna przez niewielkie górki do Opola, no i finał w Krakowie. Mamy czasówkę w Katowicach 16-kilometrową. Mamy etap górzysty w Bielsku, gdzie po drodze jest parę przełęczy i lekko górzysta końcówka w Bielsku. No i mamy dwa etapy sudeckie przez Wałbrzych, przez Przełęcze w okolicach Wałbrzycha i przez elementy Kotliny Kłodzkiej do Dusznik. W Dusznikach też jakiś taki niewielki kick do mety. No a wcześniej etap numer 2 długi. Tour de Pologne lubi długie etapy, 203 km z Leszna do Karpacza. No i myślę, że po pierwsze zobaczymy z perspektywy czasu, jak zmieniło się kolarstwo, to znaczy myślę, że zobaczymy, jak niewielkie wrażenie zrobi Karpacz na World Tourze. Chociaż może się mylę, ale generalnie to jest tak, że ta trasa jest klasyczna dla Tour de Pologne. Jest nieco trudniejsza niż w ostatnich iteracjach tych podkarpackich. Myślę, że jest nieco mniej selektywna niż w tych iteracjach podhalańskich z Bukowiną, Gliczarowem powtarzanymi w nieskończoność.
Jest dość zbalansowana. Ta 16-kilometrowa czasówka w Katowicach, ona balansuje te nieduże górki. Na takiej czasówce te różnice będą kilkunasto, maksymalnie kilkudziesięciosekundowe, co balansuje różnice, które mogą powstać na tych polskich górach, w Sudetach i w Beskidach. W Beskidach realnie nie powstaną jakieś za duże różnice. I bonifikaty, bo to jest taki wyścig, który właśnie rozstrzyga się na różnicach sekundowych, na metach kilku, kilkunastosekundowych i na bonifikatach, no chyba że przyjedzie Evenepoel i zrobi Evenepoela, czyli wczesny atak i duża różnica. I to jest fajne z punktu widzenia narracji wyścigu, z punktu widzenia sportowego, takie nieduże różnice są fajne. Ta trasa z punktu widzenia sportowego naprawdę wygląda spoko, ale... A, jeszcze jedna kwestia, właśnie etapy sprinterskie są trzy. Początek, środek, koniec, to też jest fajne, bo ci sprinterzy ukończą, nawet gdyby była zła pogoda, bo kiedyś w przeszłości, chociaż o tej porze roku, jak w tym roku, to raczej powinno być w porządku. W przeszłości było tak, że sprinterzy nie kończyli Tour de Pologne, bo była fatalna pogoda, fatalne drogi, nikt się tutaj nie chciał ścigać. Teraz jakby ten etap z metą na Błoniach to jakby zachęca, żeby sprinterzy dokończyli ten wyścig, nawet jeżeli będą mieli jakieś problemy wcześniej i ścigali się na fajnym finiszu z peletonu na ostatnim etapie. To też ma sens na takim wyścigu, że to spina klamrą jest coś dla każdego. Drużyny mogą przywieźć różnorodne składy, nawet jeżeli jakaś ekipa właśnie będzie zajęta czym innym, to niezły młody sprinter może się tutaj wykazać, albo niezły młody czasowiec może się tutaj wykazać, albo niezły młody klasykowiec może się tutaj wykazać i ta trasa jest spoko, naprawdę z punktu widzenia sportowego wygląda fajnie. Ale tegoroczny Tour de Pologne ma znów problem i to jest duży problem związany z umiejscowaniem w kalendarzu. Jest zaraz po Tour de France i raczej faworyci Tour de France nie jadą na Tour de Pologne, bo po co? Bo po co się rozmieniać na drobne? W międzyczasie jest Klasika San Sebastian. W tym roku są te multimistrzostwa świata szosowe w Glasgow. Wielodniowy event, już coraz więcej jest też kontrowersji wokół tego i komentarzy negatywnych, że to jest troszkę zbyt intensywne, zbyt męczące i kalendarz tego jest za ciasny, że ktoś mógłby chcieć wystartować na torze i na szosie i to nie jest do końca możliwe. Chociaż Evenepoel będzie chciał jechać i w MTB i na szosie bez przygotowania MTB. To się może na nim zemścić troszkę jak w Tokio, ale zostawmy Evenepoela. Tour de Pologne jest w niefortunnym terminie niestety, bo wyścig w Krakowie kończy się, proszę Państwa i moi drodzy, 4 sierpnia. Natomiast 6 sierpnia jest wyścig szosowy ze startu wspólnego w Glasgow.
W związku z tym realnie no nie będziemy mieli faworytów Mistrzostw Świata w Polsce. Myślę, że mistrz świata w tym roku przejedzie Tour de France i pojedzie na Mistrzostwa Świata i mistrz świata wyjdzie z Tour de France, nie wyjdzie z Tour de Pologne. To był kiedyś fajny schemat jesienią, kiedy Tour de Pologne pokrywał się z Vueltą, tylko pogoda i drogi i wszystko no troszkę nie działały we wrześniu, że to był taki alternatywny scenariusz, bo zazwyczaj mistrzowie świata wywodzili się z Vuelty, a Tour de Pologne było taką opcją zastępczą trochę. No tym razem to nie zagra, bo to jest za blisko. I mimo że no samolotem z Polski do Glasgow, <laughs> kurczę, jak ktoś wygra Mistrzostwo Świata, kto pojechał w Tour de Pologne, to będę musiał to odczekać. Ale to się raczej nie wydarzy. W związku z tym będzie problem z obsadą. Będzie problem z obsadą, no bo raczej nie będzie zawodników, którzy ścigali się w Tour de France, nie będzie zawodników, którzy przygotowują się do Mistrzostw Świata. Bywali w ostatnich latach kolarze, którzy potem dobrze spisywali się na Vuelcie i to by było fajne, ale właśnie Mistrzostwa Świata to troszkę zaburzają. Chyba że jakiś czasowiec ewentualnie i potraktuje, czyli zawodnicy, którzy przygotowują się do walki o tęczową koszulkę w jeździe na czas, bo jazda na czas jest troszkę później, bo w środę 9 sierpnia, więc to byłoby troszkę lepiej, tak? No ale to zobaczymy, jakby no nie nastawiam się, szczerze mówiąc. W związku z tym trasa jest fajna, ale spodziewajmy się tutaj rywalizacji naprawdę zawodników z drugiego, trzeciego szeregu World Touru. I to, co bym chciał, to chciałbym, żeby tych zawodników było <laughs> więcej niż 3 czy 4. To znaczy, żeby nawet tych młodych zawodników, mniej doświadczonych, nie wiem, wracających po kontuzjach, którzy potrzebują udowodnić coś sobie czy swoim drużynom, żeby tych zawodników przyjechało przynajmniej kilku, żeby rywalizacja w generalce była właśnie dzięki tej trasie, która wygląda na może nie ekstremalnie trudną, ale na w miarę zbalansowaną i taką, która umożliwia niezłe ściganie, żeby tych zawodników przyjechało przynajmniej kilku, żeby przyjechało przynajmniej kilku przyzwoitych sprinterów, żeby ta trasa z punktu widzenia sportowego się obroniła i żebyśmy mieli fajne widowisko, żeby to nie była nuda, stypa i wielogodzinne relacje w telewizji publicznej, podczas których absolutnie nic się nie dzieje, a z kolei jakby, bo takie są tutaj wytyczne, komentarz jakby nie powodował, <laughs> że ludzie siedzący przed telewizorami zrozumieją cokolwiek więcej, tylko że to będzie takie absolutnie basicowe i będzie to strata czasu i pieniędzy, bo te relacje kosztują dużo. Więc tak, no fajna trasa, która no, spełnia troszkę oczekiwań. Po pierwsze, wyjeżdża poza Śląsk i Małopolskę, wraca w Sudety, nawet jeżeli te Sudety, bo tutaj już widziałem oczywiście analizy, że te Sudety mogłyby być dużo lepsze. Są jakie są. Fajnie, że są, że jest Poznań, że jest Opole, czyli są w miarę nowe miasta, troszkę nowe tereny, wyciskamy z południowej granicy. Nie wszystko, ale jedziemy troszkę po tej południowej granicy. Dolny Śląsk, Kotlina Kłodzka, jeżeli zostaną ładnie pokazane, to również są perełki, tam jest przepięknie, jeżdżąc na wyścigi MTB, jakby zwiedzam te okolice też troszkę, tam jest przepięknie, one mogą wyglądać cudownie w telewizji i znów szkoda, że międzynarodowa publiczność nie będzie mogła tego zobaczyć i nie będzie mogła tutaj się zachwycić i przyjechać, pozwiedzać zabytki, architekturę, monumenty związane z II wojną światową i tak dalej, i tak dalej, bo tego nie zobaczą. Szkoda, to znów jest stracona szansa i stracone pieniądze. Dlatego trzymam kciuki, że drużyny World Tourowe przywiozą zawodników, którzy tutaj się fajnie pościgają, bo warunki będą mieli niezłe. Drogi są fajne. Wjazd <laughs> do Krakowa jest w końcu wyremontowany i nie będą jechali po takich straszliwych dziurach, chociaż finisz na krakowskich Błoniach no znów troszkę będzie po niefajnych kolejnach, chyba że jeszcze rzutem na taśmę z okazji Igrzysk Europejskich jakiś świeży asfalcik i dywanik na Alei Focha zostanie wylany. Także moi drodzy, to by było na tyle. Nie robiłem analizy trasy etap po etapie, podjazd po podjeździe. Bo kurczę, no nie ma czego analizować. Górki mamy takie, jakie mamy. To idzie po w miarę głównych drogach, nie ma żadnych wynalazków. Asfalt będzie co do zasady w większości przyzwoity. Widziałem też komentarze, że gdzieś w Sudetach, na przełęczach tam jest jeszcze jakiś zły asfalt. Możliwe, że to zaleją. Możliwe, że to zaleją do przełomu lipca i sierpnia, więc będzie z tego zysk. Natomiast no, trasa jest w porządku, jak na taką tygodniową etapówkę. Powinna być dynamiczna, ta czasówka to balansuje, te etapy sprinterskie to balansują, są finisze na podjeździe, są górki. Jest okej, nie ma się jakby <laughs> nad czym za bardzo rozwodzić. Żeby była pogoda i żeby przyjechali zawodnicy, w paru zawodników w przyzwoitej formie, żeby było co oglądać i o czym mówić.
A nie tylko, bo tak naprawdę duża część tej dyskusji i krytyki Tour de Pologne, która się pojawia, bierze się z tego, że nie ma o czym rozmawiać, bo o tym wyścigu nie ma czego mówić, tak? Albo jest wymyślanie rzeczy na siłę. Więc ja bym chciał, żeby mimo bardzo niekorzystnego kalendarza, który mamy w tym roku i bardzo niekorzystnego układu, żeby przyjechało paru zawodników, którzy, nie wiem, robią formę na Vueltę, albo mieli złą część sezonu, albo są bardzo młodzi i się nie załapali do składu na Tour de France i nie pojadą Mistrzostw Świata, że oni tutaj będą jechali po punkty. To jest bardzo ważne, bo w World Tourze punkty są bardzo ważne, to wciąż tych punktów na Tour de Pologne trochę do zdobycia jest, chociaż no, też jakby za ucieczki na Wielkim Tourze można nazbierać więcej, ale tych punktów trochę jest, to będzie ważne, więc nawet ekipy te z dołu World Touru, Izrael, czy ekipy, które będą chciały wrócić albo zagwarantować sobie miejsce startu w wyścigach World Tourowych, jak Lotto Dstny na przykład, że one będą po prostu tutaj miały paru zawodników, którzy zrobią nam fajny spektakl i za to trzymam kciuki, żeby było co oglądać i żeby było o czym rozmawiać. Dzięki wielkie, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.